Przyjaciel jarlów, zbawiciel ludu. A idź do diabła.
Pomożesz człowiekowi w potrzebie?
Coś dla córki? Może srebrne kolczyki z kontynentu?
O zakład idę, że to ty, a nie Hjalmar, całą robotę z gigantem.
Jak moja Rete zechce czegoś.
Najmocniej przepraszam, ale znalazłem się w bardzo trudnej sytuacji. Jestem wędrownym kuglarzem z okupowanej Temerii.
Z Temerii jesteś pewny? Nie z Novigradu?
Dlaczego? Dlaczego z Novigradu? Pochodzę z Mariboru i...
Nie nadajesz się do tej roboty, masz za krótką pamięć. Spotkaliśmy się już, tylko że wtedy byłeś szanowanym nowigradzkim kupcem, desperacko pragnącym wrócić do domu.
Ależ zapewniam, że... No dobra, przyłapałeś mnie. Wiem, że źle to wygląda, ale przysięgam, że zwrócę ci wszystko z nawiązką, tylko nie wydawaj mnie Jarlowi.
Myślisz, że dam się nabrać drugi raz? Jarl zdecyduje, co z tobą zrobić.
Najpierw spróbuj mnie zmusić, żebym z tobą poszedł.
Nie dajesz mi wyboru.
Wszystko zrobił winem. A rano wstał bez stęknięcia i poszedł na polowanie. Ej, ej, tylko spokojnie.